Leci ostatni kawałek dla ciebie, moja mała, bez cenzury na uczucia. Koniec udawania i choć wiem, że nigdy ciebie nie dostanę, dniem i nocą będę krzyczał, że cię pragnę. Nie chcę więcej walczyć o to, co nierealne. Codziennie moja nadzieja rodzi się z nowym blaskiem, ale teraz mamy noc, czas na rzekę moich łez. Marzenia o tobie, mojego szczęścia kres. Wszystko od początku było utopijną wizją, mała daga, mój rap we własnym sercu schizmą. Wygrałaś, kobieto, akt własności podpisany między mną a tobą nic nie rozjebie ściany. Nawet ten kawałek pójdzie w zapomnienie, rozpłynie się jak dym, a moje ciężkie brzemię mnie zabije. Wtedy mym ostatnim tchnieniem będzie twoje szeptem mówione imienie. To przez ciebie i dla ciebie od niejakiego Pawła, w którym zamiast dobra widać tylko diabła, więc pomódl się do Boga, by ów skurwysyn skonał i nigdy już nie mówił. Ciebie, Daguś, kocham, ta smutna kołysanka to głos mojego serca, niestety dla którego nie ma u ciebie miejsca. Nie było, nie ma chuj i nigdy go nie będzie. Wracam, skąd przyszedłem, gdzie zawsze byłem śmieciem. Za wysokie progi, za dużo wyobrażeń, za dużo mam nadziei i bez pokrycia marzeń. Zbyt mało mam miłości, skoro nawet jej nie widać. Zamiast patrząc płakać, wolę w samotności zdychać. Byłaś dla mnie niczym dziecko i wiedz to, że dla ciebie byłbym w stanie rozpierdolić całe piekło, sypać płatki białych róż przed twoim każdym krokiem, ale dość. Cierpienie moim wyrokiem. Wybacz za pamiątkę na twojej lewej rączce. Wybacz, że dręczyłem dagę przez 4 miesiące. Wybacz za te słowa ostatnie z moich ust. Jedyną ucieczką pociągnąć za spust. Czas, by odejść, moja droga. Zapomnij o leśniaku, wymaż go z pamięci i nie oczekuj znaku. To życie, a nie serial, nie będzie happy endu. Więcej się nie zbliżę, nie popełnię błędu. To przez ciebie i dla ciebie od niejakiego Pawła, w którym zamiast dobra widać tylko diabła, więc pomódl się do Boga, by ów skurwysyn skonał i nigdy już nie mówił. Ciebie, Daguś, kocham, ta smutna kołysanka to głos mojego serca, niestety dla którego nie ma u ciebie miejsca. Nie było, nie ma chuj i nigdy go nie będzie. Wracam, skąd przyszedłem, gdzie zawsze byłem śmieciem. Za wysokie progi, za dużo wyobrażeń, za dużo mam nadziei i bez pokrycia marzeń. Zbyt mało mam miłości, skoro nawet jej nie widać. Zamiast patrząc płakać, wolę w samotności zdychać.